Cześć wszystkim, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Wiedźmin 3 Dziki Gon. O, tutaj ktoś ma świerzba, też miłe przywitanie. Ten odcinek zaczynamy od przeczytania może tablicy ogłoszeń, bo w sumie w ostatnim odcinku tego nie przeczytałem, także wypadałoby trochę nadrobić. Tutaj jest dosyć sporo tego do czytania. Nie wiem, czy to jest kwestia chmur, ale jakoś tak strasznie ciemno jest u mnie na monitorze. Nie wiem, czy to coś rozjaśnić by wypadało, czy może nie. Dobra, poczekajcie, zaraz zobaczymy sobie. Sorry, że robię to na tym. Może gammę? Nie no, gamma już jest prawie maksymalnie rozjaśniona. Chociaż ja dopiero teraz widzę znacznik ten Wiedźmina. Dobra, czyli tak powinien być. Poszukaj suwakiem, aż obrazek będzie ledwie widoczny. U mnie teraz jest dopiero ledwie widoczny, czyli może coś lepiej będzie. No okej. Wydaje mi się, że jest lepiej. Także bierzmy się za czytanie. Bierzcie pędraki, póki są. Ludzie w polach wedle wsi pędraków się od groma wyroiło. Starczy szpadlem trochę ziemi z wierzchu zdjąć i zaraz wychodzą tuzinami. Jak je oczyścić i w wodzie z ziołami obgotować, to nawet idzie przełknąć. Spieszcie się je wygrzebać, bo tylko patrzeć, jak ptacy i dziki przystek wyjedzą. Pędraki, pędraki, czy to są te glizdy, dżdżownice na ryby? Kopaczy torfu szukam. Szukam kopaczy torfu. Robota ciężka, ale płacą na czas. W nowigradzkich koronach. Jak ktoś nieumiejętny, a pracy się nie boi, to przyuczę. Chętni niech przychodzą do obozowiska kopaczy. Pierwszy dzień pracy na próbę niepłatny. Zastrzegam, że zatrudniam tylko najlepszych, Lesław. O, widzę, że tutaj pierwszy dzień próby niepłatny to jakiś Lesław Janusz. Tutejszy. Tkaniny biele. <clears throat> Doświadczony blicharz, tkaniny konopne i lniane bieli. Opłata do ustalenia. Chętni w jadle bądź napitku. Jargas. Dobrze. Rada od zielarki. Dobrzy ludzie, jeśli głód już was tak dręczy, że o niczym innym myśleć niesposobna, mięty świeżej narwijcie i przeżujcie dobrze. To ssanie w brzuchu uśmierzy i do następnego posiłku dotrwać pomoże Danusia. Dopisek siwucha podobnie ma działanie. Zenek. No dobra. W sumie tak się mówi chyba czasami, że jak jesteś głodny, a ktoś jest na diecie, to wystarczy, że sobie trochę gumy do żucia pożuje i uczucie głodu na chwilę jest w stanie odepchnąć. Zlecenie na bogowie wiedzą co. O, to jest ciekawe. To jest z pieczęcią, czyli wiadomo, że to jest, będzie zlecenie wiedźmińskie być może.
Ludziska. W lesie trafiłem na ślady jakieś dziwne, co ich rozpoznać nie umiem, a wszyscy wiecie, żem jest myśliwym nie od dziś. Znacie mnie, krakać nie lubię, ale coś mi się widzi, że nic dobrego to oznaczać nie może i lepiej się mieć na baczności, szczególnie jak komu droga przez las wypada. A jakby kto uwidział to, albo ślady umiał rozpoznać, niech się do mnie zgłosi, nagroda będzie. Myśliwy z Zalipia. Okej. Następne zlecenie. Potwór z cmentarza. Ludzie z Zalipia i okolic. Niech wam do łbów nie przychodzi w najbliższych dniach na żalnik łazić, bo jakieś licho potworne sobie to miejsce wzięło we władanie. Groby rozkopuje i szkodę czyni, a ostatnio i na tych, co po ziemi jeszcze chodzą, się łasę zrobiło i chłopaka młynarzowej porwało. Kto oleju ma choć trochę w głowie, niech się z daleka trzyma, a komu bogi dały siłę i męstwo, niech potwora ubije, a nagroda go nie minie. Dobra, mamy nowe miejsce, czyli podejrzewam, że pojawiło się dużo znaczników, znaków zapytania. 34. W sumie nie aż tak dużo. Myślałem, że będzie tego więcej. Ale z tego, co pamiętam, to ja jeszcze nie grałem z karczmarzem tutejszym. Zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o poziomy tych zadań. Zlecenia wiedźmińskie. No, na skrzekacza jest w sumie na mój poziom obecny. Przyjacielska przysługa. Oddaj składniki z zaginionego transportu. Aha, to jest dla Keiry Metz. Okej. Znajdź folwark rodziny Reardon. Dobra, tym też się zajmę. Przejścia nie ma, jest na siódmym, to jest na szóstym, czyli bym musiał zająć się w sumie tymi dwoma, żeby nie stracić doświadczenia dużo.
To niby
No ale dobra, najpierw udam się do karczmarza.
Nie, dłubiąc w nosie ciekawsze rzeczy widziałem.
Karczmarz grasz w gwinto.
Witajcie!
No siema, Kubica.
Bywaj.
Dobra, bywaj. Czyli z tutejszym karczmarzem sobie nie pogram w karty. A szkoda. Żołnierz barona. O, słyszeliście? Pora by spuścić z wora. Dobra, panie lasu. Sprawy rodzinne, panie lasu. Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem będzie udanie się do tego wątku głównego, do pani lasu, ale najpierw klasycznie wykonam trochę znaków zapytania.
Raz za wodę, raz na kozie.
Jeszcze trochę pomedytuję, żeby zregenerować sobie mikstury. Ale to dobra, do południa niech będzie. A myślałem, że minie deszcz, a tu lipa. Deszcz nie minął. Dobra, lećmy dalej.
Co my tu mamy? Obozowisko bandytów. Dobra, od razu rzucam na siebie znak. Bandyci już się mną zainteresowali. 9. poziom. No to można ich eliminować. O, to menda. Ja ci dam czarownik, ja jestem wiedźmin. Czarownice to są w agencji. My tu, panie, jesteśmy wiedźminami. Dobra, i cios ostateczny jeszcze nie. Dobra, chodź tu, bo nie chce mi się za tobą biegać później. Co, z przywódcy bandytów nic nie wypadło ciekawego? Oszukali mnie banda dysydentów. To ja myślałem, że tu będzie coś ciekawego. A tu nic. Dobra, chyba na górze jest. To wygląda trochę jak ambona taka myśliwska. Czy to tu będzie skarb? Dobra, chyba o ten skarb chodziło, dobra. Jakieś rękawice, ale w sumie nic ciekawego. Będą na handel. No i teraz ocena sytuacji. Gdzie ja mogę się udać najpierw? Tu pamiętajcie, że są panie lasu. No i po drodze tak jakby trzy znaki zapytania są do wykonania. Pójdę sobie od tego najbardziej oddalonego. Ale żeby nie przedłużać, to wezwiemy swojego dzielnego rumaka, płotkę i polecimy sobie przed siebie. Cóż na nas czeka w tym znaku zapytania? Pewnie jakieś następne obozowisko bandytów albo opuszczone miejsce, ale przejęte przez bandytów. O ty mendo, kurde. Szósty, piąty poziom. Dobra, jest tu jeszcze jakiś łucznik? Nie ma. Dobra, no to wydaje mi się, że można się brać za pozostałych miłych panów. O kurde, odepchnięcie to też ściąga ze mnie kłen.
No i szybko poszło. I teraz muszę pamiętać, żeby nie okradać ich. O ile w okolicy się nie pojawią strażnicy, to lepiej ich nie okradać. Bo zaraz znowu mnie zaatakują. Pozbieram sobie tylko łupy i lecę dalej. O, jest jakiś kupiec. Dobra. Dobra, dziewczynko. Życie ogólnie boli. Przyzwyczajaj się.
Nudzę się.
Dobra, jestem
Jak jeszcze jeden nie powie, że wiedźmak to nieszczęścia prostych ludzi nie czuły.
uchodźcą.
Witajcie!
No siema, pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Mówiłem, że to nie jest nic cennego. Miecze w sumie też nie. A czy on ma coś ciekawego? Nie ma. Niezmiar, składnik alchemiczny. W sumie, kurde, co to jest niezmiar? Sproszkowana perła to może nie.
Bywaj.
Dobra, dawaj płotka. Gdzie jest następny znak zapytania? Lecimy z tematem. Dobra, tędy nie wyjdę niestety. Muszę poszukać innej drogi.
Jak mi zmoknie, to
No w sumie ten znak zapytania jest 90 metrów stąd, to nawet nie muszę na płotkę wsiadać. Z buta się udam tam. Obozowisko bandytów. Dobra, jest na jakiejś skale, to już sobie zarzucę tarczę. Kogóż my tu mamy? Który poziom? 9. Dwóch łuczników widzę. Dobra, już jednego. Nie, jeszcze chyba dwóch jest cały czas. O nie, nie, o kurde. Dobra. Tej beczki nie zauważyłem.
Żałosne.
Zaraza. Dawaj. Come on, come on. Kurde, mam nadzieję, że nie będzie to przycinać i że widzicie to wszystko tak dokładnie jak ja. Z tym słońcem, z tymi odbiciami. No właśnie, to jest teraz zachód słońca, 19:30, no to w sumie idealnie takie... Kurde, ładnie to wygląda. Mam nadzieję, że teraz przynajmniej gra się nie będzie przycinać i będziecie wszystko płynnie widzieć. No, spróbowałbym się, gdyby się tak nie miotał. Ten dezerter w ogóle stoi tu w ognisku.
Dobra, trzeba było użyć silnego ataku. Dlatego sobie akcji użyję. Może uda mi się go naraz walnąć. O nie. O kurde. Dobra, dobra. Jeszcze raz. No i jeszcze raz. Kurde, niby taki dowódca wielki bandytów, a miał tylko małą pałkę. A nie, jeszcze dobra, bełty miał jakieś. Magiczny bełt. Magiczny bełt, w ogóle jak to brzmi. Dobra, coś tutaj fajnego było. Jakieś bełty legendarne. No i co? Został jeden w sumie znak. Zobaczymy, co to będzie za znak. Zapiszę sobie grę, żeby nie było. Płotka, musiałaś, kurde, masz tyle miejsca, żeby tu przejść, a musiałaś akurat na środku ogniska wylądować. O. Płotka nie chce iść, chyba będę potrzebował znaleźć jakieś... Co tu jest, jakaś przepaść, czy co?
Dalej, Płotka, dalej!
A czy to nie jest to miejsce, gdzie Ciri w ogóle tutaj mieliśmy tą sekwencję z Ciri? To chyba jest ten wąwóz, to tak się wydaje przynajmniej.
Ależ wieje.
Dziwne, dziwne. Kurde, bym tam zeskoczył, ale boję się, że zginę. Musiałbym poszukać jakiegoś łagodniejszego zejścia i chyba znalazłem. Kurde, ale to wygląda. Pamiętam, że w 2015 roku, jak ogrywałem tą grę, no może 2016, to jeszcze nie miałem komputera, który by pozwolił na odpalenie Wiedźmina z maksymalnymi detalami, a tutaj widzę różnicę graficzną. Pamiętajcie, że nie mam żadnych modów poinstalowanych. W ostatnią grę, jaką grałem z modami, to chyba było GTA San Andreas, gdzie sobie podmieniałem auta. A tak to staram się nie modować. No i Skyrim oczywiście też. No pamiętam, że Skyrima też mocno modowałem. Ale to w sumie chyba tylko dwie gry, które byłem w stanie modować. Dobra, tu jest jakiś niedźwiedź. Wypadałoby się sobie zapisać stan gry. Który on ma poziom? W sumie Aha, dobra, czyli ten wiedźmin. Czyli ten niedźwiedź pilnował tylko skrzynki z jakimiś niebieskimi rękawicami. No dobra. Ja to jeszcze pojadę do tej tablicy ogłoszeń. Dawaj, płotka, chodź tutaj, szybko uciekamy przed niedźwiedziem.
Tempo, tempo!
Zobaczymy, co to za miejscowość w ogóle. Tam podejrzewam, że powinien być jakiś znacznik. Dobra, mamy drogę, to już jest sukces. Jest i góra, jest i siedlisko potworów. Aż teraz muszę iść to sprawdzić, na którym poziomie jest to siedlisko potworów. Jest też jakiś znacznik. Dobra, z tego co widzę, to tutaj będzie pewnie jakiś zestaw wiedźmiński oczywiście.
Warto się tu rozejrzeć.
Tylko na którym poziomie będzie ten upiór, który tam lata, bo jak będzie gdzieś na siódmy poziom, to w sumie to faktycznie warto się tu rozejrzeć. O kurde, dobra, ale mnie upiór poharatał. Okay, powinienem mieć jakiś składnik rynsztunku Wiedźmina. Teraz przydałby się kot. Czy ja mam kota na wyposażeniu? Grom, dobra. Szybka podmianka na kota. Zobaczymy, co tu będzie do odnalezienia.
Dobra. Ale podejrzewam, że to jeszcze nie są te skrzynie z rynsztunkiem wiedźmińskim. No ale dobra, przeszukam wszystko w sumie. Jak jest takie miejsce, to na pewno warto je szukać, wszystko dokładnie. Nawet grzyby pozbieram, niech mam. O proszę, co my tu mamy? Jest jakaś stronica manuskryptu, ale to chyba nie jest jeszcze ten wiedźmiński. O proszę, jakieś buciory fajne. Moc znaku Quen je plus 11%. No to spoko. Fajne buty. Na pewno lepsze te, od których miałem aktualnie na sobie. Ok, widzę, że kot przestał działać, bo się coś ciemno zrobiło, także ponawiamy kota i lecimy dalej. Ok, dobra, widzę, że już tam jest, czeka na mnie kolejny upiór. Dobra, będę musiał go zabić tutaj, a później tym gazem drogę sobie igni utorować. O kurde, żebym nie zginął teraz przez przypadek. Nie no, serio, jeszcze upiory? Okej, dobra, trzeba się ewakuować, bo się trochę duszę. Okej, trochę ciemno się zrobiło. Mam nadzieję, że to dwa ostatnie upiory. Dobra. W sumie z tych upiorów całkiem fajne itemy lecą. Dużo mutagenów mogę zdobyć. Dobra, wypadałoby teraz trochę pomedytować, ale niestety nie chciałbym robić tego w tym miejscu. Tylko jak najszybciej się stąd ewakuować.
Dobra, co mnie czeka? Ekimma. O kurde. Co to za menda? Dobra, dawaj, szybciej, szybciej. O nie, jeszcze kot mi się skończył. Ale mnie trafiła menda, ja pierdzielę. Dobra, jeszcze. No, tak na styk mi się udało ją pokonać. Pierwsze starcie z Ekimmą. Rzeź Cintry. Kawalkada jeźdźców przetoczyła się przez unurzany we krwi dziedziniec. Na nikogo nie patrzyli, o nic nie pytali, dokładnie wiedzieli, dokąd zmierzają i co jest ich celem. Mieli zabić starą królową i pojmać cintryjską księżniczkę. O tym, co miało się z nią stać potem, nikt głośno nie mówił. Calanthe wraz z grupą najwierniejszych poddanych zabarykadowała się w zamku. Chroniły ich kamienne mury i brama obłożona zaklęciem, ale wszyscy zdawali sobie sprawę, że ani jedno, ani drugie długo nie wytrzyma zmasowanego natarcia nilfgaardzkiej armii i wspierających ją czarodziejów. Po 4 dniach żołnierze wdarli się do środka. Okej. Kurde, dokonałbym tu trochę medytacji, ale boję się, że zaraz coś mi się pojawi. O proszę, dobra, wiedźmiński cech Gryfa. Bierzemy dziennik Wiedźmina Jerzego. Kim był Wiedźmin Jerzy? Usłyszawszy plotki o smoku, co sił ruszyłem do Velen. Niestety od polowania na gada odciągnęli mnie prefekci z Gors Velen. Wezwali mnie jako fachowca, bym rozwiązał zagadkę kilku katastrof morskich wywoływanych rzekomo przez północnicę. Cóż, smok pustoszący wioski jest mniej istotny niż zatkany szlak handlowy. Na szczęście szybko rozwiązałem zagadkę samotnej latarni morskiej i znów ruszyłem w pogoń za smokiem. Dowiedziałem się, że chłopi ze zniszczonych wiosek znaleźli schronienie w elfich katakumbach nad jeziorem Morzycko. Rozsądnie. Nie starczyło im jednak rozsądku, by lepiej wybrać rozpałkę. Rozpalili ognisko z elfich manuskryptów.
Aż strach pomyśleć, ile wiedzy starszego ludu poszło tam z dymem. Na szczęście część rękopisów udało mi się uratować, w tym wielce interesujący szkic na pancerz. Dość jednak o tym. Według naocznych świadków łuska popielata, wysokość w kłębie 2 sążnie, długość 5 sążni, dopisek szacunek wagi około 14 cetnarów. Umiejętność utrzymywania wysokiej temperatury w miechach, smoczych płucach. Przez dłużej niż kwadrans. Wniosek. Mamy do czynienia ze smokiem zielonym. Rozpoczynam polowanie. Okej, ciekawe, czy to polowanie zakończyło się sukcesem, czy nie. Dobra, zbierzemy wszystko, co tu jest dostępne do zebrania. Jeszcze coś jest. Dobra. Rynsztunek szkoły Gryfa. Okej, czyli zbierając takie początkowe szkoły Gryfa, ballady i hymny jeszcze. No proszę. Wilcza zamieć. A dobra, to jest jakaś piosenka, to w sumie nie będę czytał ze słów piosenki. Okej, teraz jakby stąd wyjść? Dobra, chyba jednak dokonam medytacji. Chociaż, dobra, do południa. Żeby wyjść w dzień z tej jaskini. Mam nadzieję, że tu mnie nic nie zaatakuje w środku w trakcie odbywania tego rytuału. No i dobra, będę mógł skorzystać z kota przynajmniej.
Coś tu jest. Gdzie ten artefakt od Keiry?
Okej, dobra. A to co za krowa? Zaraz mnie coś zaatakuje pewnie na tej górze. Widzę, że tu jest gniazdo jakieś, zaraz może dojść do starcia z gryfem, aż wejdę sobie na górę samą. I zobaczymy, co tu. Widzę chyba znacznik jakiś na górze. Albo mi się tylko zdaje. Tak jest, miejsce mocy. Tylko niestety nie mogę do niego dotrzeć. Za strome.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
No i ładnie. Czasami w sumie warto zejść ze szlaku. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z mapą. Aha, miałem iść tutaj, dobra. A ogólnie w tym odcinku to miałem dotrzeć tu. No i widzicie, jak zwykle z planów nic nie wyszło, także jak będę coś planował w następnym odcinku, to nie słuchajcie się mnie, bo pewnie i tak pójdzie inaczej. A teraz dziękuję wam za uwagę. O, jeszcze ulepszone siodło znalazłem. No i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie mam nadzieję, że dotrę już do tej tablicy ogłoszeń kolejnej. A będziemy się widzieć w tych urokliwych okolicznościach na szczycie tego wzgórza. Także do zobaczenia jutro. Na razie. Cześć.